Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Dziś będzie takie krótkie podsumowanie świąt. Opowiem Wam, co dostałam, co my dostaliśmy rodzinnie, ale też powiem Wam o największym newsie tej zimy, bo <laughs> dopiero co się zima kalendarzowa zaczęła i myślę, że już więcej aż takich wiadomości nie będę dla Was miała. Także zostańcie do końca, bo najlepsze wyjawię nie tak na początku tego vloga, tylko gdzieś tak pod koniec. Kochani, wychodzi na to, że święta bardzo zaskakują. W tym roku spędziliśmy Boże Narodzenie rodzinnie, bardzo rodzinnie, w domu naszej rodziny. Było nas dwanaście osób, było bardzo przyjemnie, bardzo fajnie, super taka, wiecie, typowa składkowa wigilia, gdzie każdy coś przygotowywał. Kto mnie obserwuje na Instagramie, to mogliście zobaczyć, jak bardzo wspięłam się na wyżyny bycia perfekcyjną panią domu. I sama zrobiłam, nie wiem, sto dwadzieścia sto trzydzieści pierogów, które, uwaga, wszystkim bardzo smakowały. Także zajadaliśmy się tymi pierogami przez trzy dni dosłownie. E, Oprócz tego były ryby, były potrawy tradycyjne, potrawy wigilijne, były uszka, była grzybowa z uszkami, e, był barszcz z krokietami, był barszcz z uszkami. Właściwie co kto chciał, to miał. Były karpie dla tych, co lubią karpie, karpie pieczone, karpie w galarecie, były łososie, były halibuty. Czego tam nie było, słuchajcie. W każdym razie, no, pamiętam, że jak się kładłam spać w Wigilię w nocy, to mówiłam mojemu mężowi, że przyrzekam, że do końca weekendu niczego nie zjem. Rano obudziłam się głodna, także będziemy sobie z tym radzić po nowym roku, słuchajcie. Chciałam powiedzieć, co dostałam, co dostaliśmy. Właściwie wszystkie prezenty w tym roku były dosłownie na życzenie, czyli dzieci dostały to, co napisały w liście do Świętego Mikołaja. Pola dostała jakieś akcesoria do szkoły, dostała bardzo fajny plecak, dostała jakieś takie rzeczy do pokoju, dostała, jest młodzieżowo, już tak dostała bardzo fajną kurteczkę. Aluś dostał jedną rzecz, o którą bardzo prosił. Oprócz tego do dzieci dostały oczywiście mnóstwo słodyczy, różnych tego typu rzeczy, jakieś tam gry i tak dalej, ale z takich głównych prezentów Aluś dostał, uwaga, idzie w ślady matki, Aluś dostał drona. Także mamy teraz wyzwanie, a jest trochę zimno, <laughs> mamy wyzwanie, żeby nauczyć się latać tym dronem. Lataliśmy po domu, było parę wypadków, w ścianę, w ten murek, w, te, w ten murek <laughs> kilka razy.
W, no tak, w jakiś narożnik, w sofę wpadł ten dron, także musimy wyjść na otwartą przestrzeń, jak się troszeczkę cieplej zrobi i naprawdę się nim pobawić. I także mam wspólne hobby z synem. Ten jego dron nagrywa, więc może też jakieś tutaj będę Wam wrzucać wideo właśnie nagrane z tego jego drona, nie tylko z mojego. Jeśli chodzi o mojego męża, to zażyczył sobie i wybrał sobie sam jakieś akcesoria narciarskie, a ja, a ja, kochani, yy, chciałam jeszcze lepiej zadbać o moje włosy, dlatego poprosiłam Mikołaja o suszarkę. I dziś są moje włosy tylko i wyłącznie wysuszone nową suszarką. Jak się możecie domyślać, poszłam w Dysona, także mam tą suszarkę lokówkę, której używałam jako suszarki głównie, nie jako lokówki. I teraz mam też tą, tę główną taką typową suszarkę Supersonic, czy jakoś tak ona się nazywa. No jedyna jest taka Dysona. Także tyle. Wszyscy są bardzo zadowoleni. Oprócz tego teściowe, babcie, tam perfumy, jakieś tego typu kosmetyczne akcesoria i tyle. W tym roku nie szaleliśmy, nie było jakichś bardzo takich e, grubych <laughs> prezentów, bo nie o to nam chodziło. Mamy jeszcze jeden prezent nadchodzący, taki rodzinny, więc e, postanowiliśmy tak trochę spokojniej. Ale chciałam Wam tutaj powiedzieć, czym zaskoczyła mnie, czyli przechodzę do, przechodzę do gwoździa programu pomału, budując lekko napięcie i też kto jest na Instagramie, to już wie. Słuchajcie, moja córka bardzo się ze mnie śmiała po decyzji, którą podjęłam bardzo spontanicznie. Moja córka bardzo się ze mnie śmiała, bo mówiła: mamuś, pamiętam Ciebie rok temu, kiedy mówiłaś, że zwierzęta w tym domu będą mniej więcej, po moim trupie tak mówiłam, że nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości, że albo ja, albo zwierzęta, albo ja, albo pies, to samo mówił mój mąż. Kotów nie, nie znosimy, wręcz zawsze mówiliśmy, że nienawidzimy kotów, że koty to w ogóle nie dla nas, nigdy żadne z nas nie miało kota i nagrałam już o tym <laughs> vloga. Podlinkuję Wam tego vloga w opisie pod filmem i jak nie zapomnę, to też tutaj. Słuchajcie, no i tak się wydarzyło, że wiecie, że od końca sierpnia mam przecudownego, przewspaniałego, przekochanego kota, Devon Rexa, beżowego, w sumie taki rzadko spotykany. Chcieliśmy szarego, ja chciałam szarego. Robiłam duży, dużo, dużo czytałam na temat tej rasy i to była taka rasa, wiecie, kto ogląda kanał, to, to wie. Była, jest to taka rasa, którą bardzo świadomie wybrałam, bo to jest taki kot jak pies. Słuchajcie, no ten kot y, zachwycił nie tylko nas, nasz kot, y, zachwycił, zauroczył nie tylko nas, ale zauroczył też naszych przyjaciół. Dwie moje przyjaciółki kupiły sobie Devon Rexy. Krótko po tym, <laughs> jak e, My mieliśmy naszego kota. I tak ta zaraza, słuchajcie, szła dalej po rodzinie i przyjaciołach. I tak się wydarzyło, że kot trafił się też w najbliższym naszym otoczeniu, takim bardzo, bardzo bliskim. W szczegóły nie będę dzisiaj wchodzić. Słuchajcie, to był kotek, który jest jakby identyczny jak nasz, czyli dokładnie w takim samym umaszczeniu. Kotek beżowy. Uważam, że rzadko spotykany jak na dewony, bo dewony najczęściej są szare albo mają takie umaszczenie tak zwane pointy, czyli są takie jaśniutkie, kremowe i mają ciemny pyszczek, ciemne łapki, ciemny ogonek, a nasz jest cały taki tygryskowaty. Jest dokładnie nasz, nazywa się Simba, ma na imię Simba, bo wygląda trochę jak Simba z bajki. I słuchajcie, rzadko kiedy się zdarza, żeby trafił się drugi taki beżaczek. No więc trafił się ten drugi beżaczek, cudowny. Inna rodzina zakochała się też w naszym kotku i postanowiła poszukać dokładnie takiego samego. I niestety pomimo wielkiej miłości do tego kota, wielkiej, ogromnej miłości i rozpaczy z powodu bardzo poważnych, yy, bardzo, bardzo poważnych alergicznych reakcji jednego z członków rodziny, okazało się, że ten kot musi w Wigilię rano natychmiast wylecieć, wyjechać z tego domu. I ja kiedyś na pewnej imprezie powiedziałam, że jakby coś, jakby się pojawiła jakaś alergia, to ja go biorę. Oczywiście było to pewnie pod wpływem jakiegoś wina. I tak się zdarzyło, że dostałam ten telefon wieczorem, dzień przed Wigilią, że jest taka bardzo trudna sytuacja i czy ja mówiłam serio, żebym wzięła tego <laughs> kota. I w tym momencie, słuchajcie, naprawdę mnie zatkało, bo, bo to jest bardzo poważna decyzja. Mamy jednego kota, jest nam z nim bardzo, bardzo dobrze, ale no, mój mąż był kategorycznie, powiedział, że nie. Dzieci tak nie do końca były przekonane. Ja, y, szkoda mi było go nie wziąć, natomiast też chciałam i dla tej rodziny, żeby nie musieli go oddawać do hodowli. Hodowla w innym mieście, no już nie mieliby kontaktu pewnie dzieciaki też z tym kotkiem. I słuchajcie, mm, no trzeba było przekonać mojego <laughs> męża. Y, To się nie do końca udało, ale troszkę też zrobiłam taką grę, że powiedziałam, weźmy tego kota na święta i zobaczymy, jak będzie w święta. Ewentualnie odwieziecie go do hodowli w poniedziałek. Oczywiście nie jest to bardzo dobre dla zwierzaczka. Nie zmienia to jednak faktu, że finał okazał się być najlepszy chyba, jaki mógł być. Nasze koty po dobie Zakochały się w sobie. W tej chwili śpią razem, jedzą z jednej miski, piją z jednej <laughs> miski, e, oblizują sobie łapki. To są dwa samczyki, jest między nimi pięć tygodni różnicy, dwóch chłopaków. E, słuchajcie, nasz kot jest bardzo szczęśliwy, ma wreszcie partnera do zabawy. Koty są prawie tej samej wielkości. E, I no są przeurocze, są przesłodkie, można spędzić, jak są grzeczne i śpią, to można spędzić godziny całe, po prostu gapiąc się na nie, patrząc się na nie i zachwycając się tymi kotami. Myślałam też, że nie będę w stanie pokochać drugiego kota, no bo nasz to nasz, prawda, a drugi to drugi. No słuchajcie, po, po, po jakby minęły dwie doby i chodzę i mówię, że po prostu nie wierzę w to, co się dzieje, bo naprawdę ten, ten kotek chwycił mnie za serce. Jestem absolutnie zakochana, dzieciaki też. Teraz dzieci biorą dwa koty, idą się bawić, organizują im jakieś zawody. Te koty są bardzo kontaktowe, także jeżeli ktoś z Was chciałby, rozważa kota, polecam bardzo tę rasę, dlatego że to są bardzo kontaktowe koty, bardzo otwarte koty jak psy. Czyste, fajne, nie jakby roznoszące sierści, bo nie mają takiej typowej sierści, mają podszerstek. Są urocze, uwielbiają ludzi, chodzą za człowiekiem jak pies, bardzo gadają, tak kontaktowe, także naprawdę, kochani, bardzo, bardzo, bardzo polecam, szczególnie dla osób, które mają dzieci i rozważają takie niekłopotliwe, małe zwierzątko, to naprawdę będziecie mieli dużo radości wy jako rodzice i dzieci jako dzieci z tego kota. No u nas Simbę najpierw zasypiała z Simbą Alan, potem wykradała go Pola, później wykradałam go ja, więc teraz mamy dwa koty do wykradania, albo dzieci po prostu, każdy bierze swojego. Naprawdę jestem w szoku, mam dwa koty. I jestem, uwaga, bardzo szczęśliwa z tego powodu. Także słuchajcie, była decyzja, tak jak mówiłam, spontaniczna yy, i bardzo się cieszę. Jest to oczywiście dosyć duży obowiązek, także podsumowując, Pola powiedziała: mama, nie mogę w to uwierzyć, że z opcji zero kotów po moim trupie zwierzęta w tym domu doszliśmy do trzech rybek, jednego i dwóch kotów w dwanaście miesięcy. Także taka sytuacja. W Wigilię dostaliśmy taki prezent od świętego Mikołaja i to już rano. Teraz tylko wysyłamy, wysyłamy zdjęcia dookoła, jak piękne są te koty, jakie są urocze razem i wszyscy się zachwycają, włącznie z nami. Także staramy się dzielić tą naszą radością z tych dwóch kotków. Kochani, dajcie mi koniecznie znać, co dostaliście od Mikołaja, czy jesteście zadowoleni, czy były jakieś takie prezenty do odesłania, albo do przekazania, albo do schowania.
do pokoju na niechciane prezenty. E, czy może kogoś jakaś sytuacja zaskoczyła w te święta tak bardzo, <laughs> jak mnie e, ten kotek. Kotek ma na imię Hiko, także to imię było nadane przez poprzednich właścicieli Hiko i tak zostanie. Podoba nam się, także jest Simba i Hiko. Hiko to jest podobno jakiś, jakaś postać z bajeczki, ale muszę dojść do tego, żeby zrozumieć. Kochani, to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania o rasę, o Devon Rexy, to dajcie znać. Jeżeli macie jakieś sugestie co do kolejnego filmu, to też dajcie znać. Chętnie nagram coś na Wasze życzenie. Kochani, całuję Was bardzo serdecznie, poświątecznie i do zobaczenia w kolejnym <laughs> vlogu. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu kanału i śledzeniu mnie na Instagramie, bo tam będzie coraz więcej słodkich filmów z koteczkami. Trzymajcie się, buziaki, pa!